Ja służyłem w wojsku 30 lat, z tego 20 lat latałem na samolotach. Wydawało mi się, że powinienem mieć przyszłość zapewnioną i to dobrą. No niestety, dochód stały, jaki ja otrzymałem od państwa, cały czas maleje. W ciągu 6 lat praktycznie zmniejszył się o połowę. I gdybym czekał biernie na to, co się wydarzy, no to nie mógłbym jednak spełnić tej roli, jaką powinien spełnić każda głowa domu. Jest takie słowo jak odpowiedzialność za swoją rodzinę i trzeba jednak robić wszystko, żeby ta rodzina była bezpieczna przede wszystkim finansowo, bo to daje spokój też w innych dziedzinach. I dlatego ten biznes robimy.
Dobry wieczór Państwu, nazywam się Ewa Zimnicka. Proszę Państwa, życie płata nam czasami różne figle, mnie również płatało okrutnego figla. Otóż straciłam męża, który był dla mnie naprawdę bardzo, bardzo drogą osobą i wydawało mi się, że już właściwie nie wiadomo, po co ja żyję i wszystko jest nieważne dookoła i byłam bardzo załamana. I w tym momencie zadzwonił telefon. No i przyjaciele zapytali mnie, mimo że wiedzieli, w jakim jestem stanie, jednak dali mi tę szansę, zapytali, czy nie byłabyś zainteresowana zarabiać pieniądze dodatkowo. I proszę Państwa, zaprosili mnie, pokazali mi ten koncept i powiedziałam, wiecie, ja nie wiem, ja nigdy nie zajmowałam się biznesem. Powiedzieli, nic się nie przejmuj, my Ci pomożemy, będziemy to robić razem, pokażemy Ci krok po kroku. I wzięłam takie materiały ze sobą, właśnie taką niebieską teczkę. I wiecie Państwo, przeczytałam to dokładnie. Nie mogłam spać w nocy, byłam pełna emocji. Zapaliłam światło, wynotowałam sobie pytania, nie mogłam się doczekać następnego spotkania, kiedy będę mogła te wszystkie szczegóły i wątpliwości jakoś sobie wyjaśnić. Proszę Państwa, zaczęłam, nie żałuję. Będę zawsze wdzięczna do końca życia moim przyjaciołom, którzy nie zapomnieli o mnie. I proszę Państwa, Państwo postąpicie po tym spotkaniu, jak będziecie uważali, ale przemyślcie tę sprawę i dokonajcie wyboru.
Dlaczego rozpoczynaliśmy ten biznes w końcu? Mieliśmy do tego ku temu trzy główne powody. Pierwszy był dużo pieniędzy, wiesz, jak wam. Drugi był gotówka w masę i trzeci był forsę. Ten trzy powód na początku. I potem, wiesz, nie w przypadku, że wszyscy mówią o tym spotkaniu, my pojechaliśmy 2 lub 3 tygodnie potem, nie pamiętam dokładnie, na taki typu spotkanie w Budapeszcie. No i tam zobaczyłem, że ten biznes troszeczkę mówi o innych rzeczy niż tylko pieniądze. Tam był, tak jak powiem, bez przesady, 12 tysięcy wariat.
Kto cieszył się życie, kto był uśmiechnięty, to nie tak jak te normalni ludzi, smutni, tylko jakoś, nie wiem, dobrze czuli się. To dla mnie był trochę to nienormalny. I ja też stałem się takim nienormalnym i bardzo dobrze czuję się w tym role, <laughs> można powiedzieć dzisiaj. Życzę Wam jak najlepszej decyzja. Jeśli Wy lubicie przygodę, ten biznes będzie naprawdę podobać Wam. Jeśli nie lubicie przygody, wtedy będziecie polubić.
Jednym z pierwszych dystrybutorów bezpośrednich w Polsce był pan Marian Woźniak ze swoją żoną Ireną. Ja tylko przypomnę, że w pewnym okresie czasu ten człowiek był trzecią osobą w państwie po Edwardzie Gierku, a zakończył swoją karierę już po wicepremierowaniu polskiego rządu jako ambasador Polski w Chinach, co dla mnie stanowiło niesamowitą inspirację do działania, bowiem no, tak wysoka osoba w państwie, a zajęła się tym, co ktoś, nasi przeciwnicy mówią, mydlanym biznesem.
I tak jak obiecałem, pokażę wam, jak to zrobić. To jest tak proste. I pierwszy punkt w biznesie <clears throat> to to, że powinniście mieć marzenie. I ja wierzę, że przyszliście tutaj dzisiaj z marzeniem. Tak? Ale nie martwcie się. Jeżeli nie macie marzenia, to posiejcie je i pielęgnujcie. A ono wzrośnie, to marzenie.
Jeżeli mamy marzenia, to po prostu dążmy do nich. Marzenia muszą być pielęgnowane przede wszystkim. O marzeniach musimy przypominać sobie codziennie. Marzenia gdzieś powinniśmy sobie zapisać. Powinniśmy obracać się również w świecie osób, które osiągnęły sukces i cały czas pamiętać o tych naszych marzeniach. Jeżeli obracamy się wśród osób, które mają sukces, po prostu my równocześnie osiągamy ten sukces, czyli dążymy, mamy ten cel swój wytoczony. Natomiast jeżeli obracamy się w świecie ludzi biednych, słuchajcie, stajemy się po prostu biednymi.
It's true.
Taka jest prawda.
And you can dream. Dreams are free.
Also Sie können auch träumen.
I możecie mieć marzenia.
Träumen sind kostenlos.
Marzenia są za darmo.
Welcome to life.
Witajcie w życiu.
Willkommen in Ihrem eigenen Leben.
Trigger.
Ihr braucht etwas, um euch loszutreten.
Potrzebujesz mieć cyngiel.
What's your trigger, man?
Co jest twoim cynglem, człowieku?
Was ist der Abzug für euch?
What's going to make you fire? You understand that?
Was ist euer Abzug, damit ihr losschießt?
Co sprawi, że wypalisz?
Some people say, I don't know what a dream is.
Niektórzy mówią, ja nie wiem, co to jest to marzenie.
Und manche Leute sagen, ich weiß nicht, was ein Traum ist.
And I say, this is a gun.
A ja im mówię,
Und ich sage, das ist ein Gewehr.
There's a bullet in it.
popatrz, tu mam pistolet.
Und da ist eine Kugel drinnen.
Jest w nim kula.
And I put it on this lady's head.
I przykładam ci ten pistolet do głowy.
Und ich stelle sie an den Schädel.
And I say she has 90 to 120 days To double the size of her business, or the bullet goes off.
Dann sage ich, Sie haben 90 120 Tage, um Ihr Geschäft zu verdoppeln, oder ich ziehe ab.
I mówię ci, masz 90 dni na to, żebyś dwukrotnie zwiększył objętość swojego networku, bo inaczej cię
She just got a dream.
Und jetzt hat sie einen Traum.
zastrzelę.
There are so many dead people in the world.
I jest tak mnóstwo martwych ludzi na świecie.
Es gibt so viele Leute auf dieser Welt, die bereits tot sind.
They're not tomorrow morning and they haven't got a dream.
Weil sie morgen in der Früh aufwachen ohne Traum.
I ci ludzie obudzą się jutro rano i nie będą mieć marzenia.
That people in the Amway business.
Und deswegen mögen mich diese Leute nicht, die im Amway-Geschäft sind.
Dlatego ci ludzie nie lubią ludzi z biznesu Amway.
Because we're winners, man.
Weil wir Gewinner sind.
Bo my jesteśmy zwycięzcami.
Czy pan kiedyś myślał na temat swojej przyszłości, jakby pan ją chciał widzieć?
Jeżeli chodzi o dalsze perspektywy, to nie mam sprecyzowanego celu.
A czego by pan chciał w ogóle w życiu?
To w życiu w ogóle tak ogólnie nie, no wie pani, nie mam tak.
Tak, dla siebie.
Na przykład do końca tego roku Mazda 626 V6. No na razie, a później zobaczymy.
Wie pan, to jest ogromne i piękne marzenie.
O.
Gdyby była taka sytuacja, że ma pan bardzo, bardzo dużo pieniędzy, no, ja wiem, rzędu 200 milionów miesięcznie, to będzie 20 tysięcy nowych złotych i ma pan w jednym miesiącu 20 milionów.
Mhm.
Na co pan by wydał te pieniądze?
Tak w jednym miesiącu?
W jednym miesiącu. Co by pan z nimi zrobił?
Nie. No, odłożyłbym na konto.
No dobrze, przychodzi następny miesiąc, znowu pan ma 20.
Niech sobie rośnie.
No dobrze, a następny miesiąc.
Następny i następny, tak?
I następny.
No, w końcu bym je podjął z konta.
Wyciągnąłby pan z konta. I co? Kupiłby pan to piękne auto.
No tak.
No ale pieniądze znowu przychodzą. I następny miesiąc znowu. Co by pan zrobił?
No trudno mi <laughs> powiedzieć, bo pani, bo to tak pomyślę chwilę, no to
No niech pan chwilę pomyśli. Cały czas następne pieniądze, a może nawet byłoby ich coraz więcej. Co by pan z nimi zrobił?
trudno mi powiedzieć.
A widzi pan, a trzeba się zastanowić, pomyśleć.
Może nie tak od razu, może najpierw trzeba trochę mieć, żeby myśleć, co będzie, jak będę miał jeszcze więcej, no bo to przecież
A nie, nie, właśnie to w ten sposób musimy myśleć, czego pragniemy, a pieniądze przychodzą automatycznie.
Myślisz, mówisz, masz. Jeżeli myślisz, że będziesz biedny i mówisz, że jesteś biedny, to jesteś po prostu biedny, masz tą biedę.
Bieda nie jest stanem materialnym. Bieda jest stanem świadomości. Jeśli ktoś się na nią skazuje, to nim będzie.
I kolejny punkt to to, że trzeba zrobić listę nazwisk. Robicie 50 nazwisk? Czy znacie może 50 osób, które chciałyby lepiej żyć i więcej zarabiać? 50? Ktoś powiedział tylko 50? Czyli byście otworzyli dzisiaj hotel i tylko 50 nazwisk na liście? Plajta. Jeżeli uruchomilibyście firmę przewozową i tylko 50 osób na liście? Plajta. W tym biznesie 50 osób musimy zapisać. Czy musimy się zastanawiać, kto to będzie?
Musimy to zrobić zgodnie z tą broszurą. Pisać, pisać, pisać. Każdy z tych ludzi jest w stanie wypisać 50.